Czyżby teoria o drobnoustrojach miała jakieś braki? Paradygmat naszej współczesnej medycyny opiera się głównie na teorii o drobnoustrojach, w której zarazki atakują nasze ciało i powodują choroby, co wywołuje potrzebę walki z nimi, aby się ich pozbyć. Strach przed nimi motywuje nas do tworzenia wpisujących się w tę koncepcję broni w postaci antybiotyków, leków antywirusowych i szczepionek. Mimo to współczesne populacje są bardziej chore niż kiedykolwiek. A może to te bronie powodują przewlekłe wyniszczające schorzenia w miejsce ostrych chorób uważanych za zakaźne, z którymi większości z nas udaje się uporać w naturalny sposób? Czy przypadkiem nie niszczymy naszych układów odpornościowych w tej wojnie z drobnoustrojami? Odkąd Ludwik Pasteur stał się sławny jako ojciec teorii drobnoustrojów, nasze ogólne zdrowie uległo pogorszeniu, mimo iż czas życia wydłużył się. Jednak od czasów dominacji Pasteura w mediach pod koniec XIX wieku aż do dzisiaj wielu naukowców podważa jego model zachorowalności, przedstawiając dowody, także na to, że Pasteur był plagiatorem lub oszustem. Skupmy się na niektórych naukowcach i lekarzach, którzy nie zgadzają się z dogmatem omawianej teorii mówiącym, że mikroorganizmy są przyczyną śmierci, której należy się bać, nawet kosztem innych aspektów zdrowotnych. Pod koniec XIX wieku, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy Pasteur wysunął swoją wątpliwą tezę głoszącą, że zarazki powodują choroby, niemiecki biolog dr Rudolf Virchow, znany jako ojciec współczesnej patologii, stwierdził: gdybym mógł przeżyć swoje życie jeszcze raz, poświęciłbym się udowodnieniu, że zarazki szukają swojego naturalnego środowiska, chorej tkanki, a nie są przyczyną jej choroby, tak jak na przykład komary, które szukają stojącej wody, a nie powodują, że woda zamiera w bezruchu. Ten model wewnętrznego środowiska był echem krytycznych wobec Pasteura poglądów dwóch żyjących w tym samym czasie największych jego oponentów, francuskich naukowców Antoine'a Béchampa i Claude'a Bernarda. Béchamp był zwolennikiem polimorfizmu, zgodnie z którym mikroby mogą przeobrażać się z jednej postaci w drugą w zależności od krwi czy tkanki, w której się znajdują. Bernard również wspierał ten pogląd, podkreślając, że zarazki są niczym, zaś istotne jest wewnętrzne środowisko. Innymi słowy, każde łagodne czy raczej pożyteczne drobnoustroje bytujące w naszym ciele i przewyższające liczebnie nasze komórki, kiedy doświadczą pewnego rodzaju nierównowagi, niskiego pH, przewlekłego stanu zapalnego albo toksycznych czynników zewnętrznych, przeobrażają się w mniej pożądanych gości w naszym środowisku wewnętrznym.
Pasteur naruszył postulaty doktora medycyny Roberta Kocha dotyczące patogenów. Chociaż w dzisiejszej mikrobiologii nie przyjmuje się ich w pełni, w czasach Pasteura pomagały one określić występowanie drobnoustrojów chorobotwórczych. Zgodnie z tymi postulatami zarazki muszą być znajdowane we wszystkich przypadkach badanych chorób, hodowane i utrzymywane w czystej kulturze, zdolne wywołać pierwotną infekcję, nawet po kilku pokoleniach hodowania w kulturze, pozyskiwalne od szczepionych zwierząt i hodowane ponownie. Pasteur złamał większość tych reguł, często wstrzykując zwierzętom krew innych zwierząt i nie izolując ani nie hodując mikrobów. Ale z powodu politycznego poparcia ze strony francuskiej hierarchii w tamtym czasie i własnych ambicji jego teoria na temat drobnoustrojów zatriumfowała nad pozostałymi teoriami dotyczącymi przyczyn chorób. Jego zasada jeden zarazek na jedną chorobę okazała się bardzo zyskowna dla rodzącego się przemysłu farmaceutycznego, i ten model panoszy się we współczesnej zachodniej medycynie do dzisiaj. Pomimo powszechnej akceptacji teorii drobnoustrojów Pasteura, liczna grupa naukowców poparła teorię polimorfizmu. W roku 1933 wybitny badacz Royal Raymond Rife zaprezentował coś, co nazwał uniwersalnym mikroskopem, duży skomplikowany przyrząd, pozwalający obserwować w powiększeniu w czasie rzeczywistym nawet wirusy. Rife odnotował zmiany wyglądu i rozmiaru mikrobów, w niektórych wypadkach aż do 16 etapów takiej metamorfozy. Osoby hołdujące teorii polimorfizmu z ekscytacją obserwowały dowody na jej poparcie, dostarczane przez magiczny mikroskop Rifea. Do czasu pojawienia się uniwersalnego mikroskopu mikroskopy elektronowe nie pozwalały drobnoustrojom przeżyć, ponieważ generowane przez nie pola uśmiercały je. Praktyka barwienia krwi i tkanek niszczyła próbki, zanim można je było umieścić pod mikroskopem. Po wykryciu częstotliwości fal radiowych zabijających kilka wirusów w ich fazach chorobotwórczych i wyleczeniu raka u 16 obiektów badań, Rife wpadł w kłopoty finansowe za sprawą poplecznika AMA, doktora medycyny Morrisa Fishbeina. W rezultacie jego niezwykłe urządzenia radiowe i mikroskopy, które umożliwiły badanie polimorfizmu, zostały zniszczone. Niedawno w Niemczech doszło do przemilczonego poruszenia, kiedy doktor mikrobiologii Stefan Lanka ogłosił, że zapłaci 100 000 euro każdemu, kto udowodni istnienie wirusa odry. Z początku wydawało się, że doktor Lanka przegrał.
Kiedy zażądano od niego wypłaty, przedstawiając mu dowody, poszedł do sądu wyższej instancji z większą liczbą ekspertów i wsparciem dwóch niezależnych laboratoriów. Na mocy ostatecznego wyroku nie musiał nic płacić. Okazało się, że przedłożone dowody istnienia wirusa były w istocie zestawem kilku różnych obrazów z mikroskopów elektronowych, przedstawiających fragmenty uszkodzonych komórek. Tego efektu nie udało się powtórzyć. W lutym 2016 roku niemiecki Federalny Sąd Najwyższy potwierdził, że brak dostatecznych dowodów potwierdzających istnienie wirusa odry. Jak w takim razie wytwarza się szczepionki, takie jak MMR, z osłabionym wirusem odry? To kontrowersyjne pytanie zadane przez doktora Lankę. Dr Lanka i kilku innych wirusologów kwestionuje także wirusa HIV, wirusa nabytego zespołu braku odporności, jako jednostkę wirusową, nie mówiąc już o powodowaniu przezeń AIDS, zespołu braku odporności. Niektórzy pytają, jak jeden wirus może wywoływać taką lawinę chorób. Wszyscy oni zwracają uwagę na fakt, że diagnozy są stawiane bez wyizolowania wirusa. Zamiast tego przeprowadza się nierzetelne testy na przeciwciała, które napełniają pacjentów lękiem o zdrowie lub życie z wirusem, który zdaniem wielu tak naprawdę nie istnieje. Na przykład czołowy wirusolog profesor Peter Duesberg głosi tezę, że HIV nie powoduje AIDS, co doprowadziło do odcięcia go od finansowania badań i zmarginalizowania przez wielu kolegów po fachu. Teza, że to nie wirus powoduje AIDS, ale nadwyrężanie środowiska wewnętrznego i niszczenie samego siebie stylem życia oraz obfitym stosowaniem legalnych poppersów, była po prostu nie do przyjęcia. Z kolei wolno było głosić, że przyczyną AIDS jest wirus i straszyć wszystkich. Nadmierne zażywanie antybiotyków również przyczynia się do niszczenia środowiska wewnętrznego, zwłaszcza korzystnych bakterii jelitowych, potrzebnych do dobrego trawienia i właściwych reakcji immunologicznych. Kolejny podejrzany wirus to ten, który rzekomo powoduje zapalenie wątroby typu C. Póki co nie wyizolowano ani nie zbadano żadnego wirusa według wytycznych Kocha, który powodowałby tę chorobę. To kolejny przykład testu wykazującego istnienie przeciwciał mimo braku wirusa. Jeśli obiektywnie przyjrzy się zagrożeniom epidemiami w cudzysłowie, takimi jak ptasia grypa, świńska grypa, ebola i Zika, to łatwo zauważy się, że ich celem jest sianie strachu w celu wprowadzenia kolejnych szczepionek i szczepienia nimi ludzi. Jak ustalił amerykański sąd szczepionkowy, wiele zaszczepionych osób zapada na mniejsze, większe lub przewlekłe choroby autoimmunologiczne, a czasami paraliż lub autyzm. Są też przypadki śmiertelne. Teoria jeden zarazek na jedną chorobę niewątpliwie jest świetnym modelem biznesowym dla przemysłu chorobowego.
Oto, gdzie zaprowadziła nas teoria o drobnoustrojach. Prawda jest zaś taka, że choroba jest praktycznie zawsze skutkiem błędów w żywieniu lub stylu życia, zaś zarazki żywią się wyłącznie martwymi i odpadowymi tkankami i pokarmami. I nie są przyczyną choroby.